Zwiedzaj Polskę szlakiem Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego. Dla turystów i mieszkańców. Położone w otulinie Wigierskiego Parku Narodowego Sobolewo jest idealnym miejscem pobytu dla osób, które chcą wypocząć na Suwalszczyźnie. Z myślą o nich i mieszkańcach zagospodarowano teren, na którym można się spotkać, odpocząć i uprawiać sport na świeżym powietrzu. Gmina Suwałki postarała się o wsparcie finansowe na te inwestycje z Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego. Mówi Zbigniew Mackiewicz, wójt gminy Suwałki.
W tym miejscu w roku dwa tysiące osiemnastym postanowiliśmy wybudować kompleks rekreacyjno-sportowy dla mieszkańców tejże miejscowości, ale też mieszkańców całej gminy, jak również gości, turystów, którzy chętnie przyjeżdżają latem, żeby odpoczywać na naszym terenie.
Na niezagospodarowanym wcześniej placu w centrum Sobolewa powstało wielofunkcyjne boisko sportowe o nawierzchni poliuretanowej. Obok stoją stoły z ławkami, stojaki na rowery i kosze na śmieci. Najmłodsi korzystają z placu zabaw. Obiekt jest oświetlony, więc jest dostępny także po zmroku. Materiał współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego w ramach Programu Operacyjnego Rybactwo i Morze.